Fundacja Terra Spei jest miejscem prowadzonym na rzecz zwierząt w potrzebie. Działamy w Lipowej pomiędzy Bielskiem Białą a Żywcem już od 10 lat. W chwili obecnej mamy pod opieką 40 koni.
Ze względu na to, że mamy w większości konie starsze, konie te wymagają odpowiedniej opieki weterynaryjnej, która, jak powszechnie wiadomo, nie jest tania. Wiele naszych koni ze względu na ich przeszłość posiadają zwyrodnienia. Jednym z takich koni jest Largo. Largo w swoim życiu przeszedł prawdopodobnie 20 tysięcy kilometrów po górach, ciągnąc turystów. Generalnie był koniem pociągowym, co pozostawiło na jego ciele liczne ślady i wymaga on od nas podawania leków przeciwbólowych i przeciwzapalnych, aby mógł czuć się komfortowo. Niektóre z naszych koni mają również RAO, czyli tak zwaną końską astmę i musimy im zapewnić dostęp do świeżego powietrza, a także podawanie sterydów, czyli leków oraz okresowo ziół, tak aby również mogły czuć się komfortowo i aby nie musiały kaszleć.
Na co dzień prowadzimy ośrodek jeździecki i dzięki temu utrzymujemy całe stado. Są to zajęcia dla dzieci, młodzieży, warsztaty, obozy jeździeckie latem. Niestety w chwili obecnej z przyczyn oczywistych nie możemy prowadzić. Nasze konie straciły jedyne dla siebie źródło utrzymania i ich sytuacja jest bardzo ciężka. Całe stado co miesiąc zjada 2 tony owsa, 1,5 ton otrąb, wysłodki i dodatkowe pasze. My musimy im to zapewnić, żeby nie były głodne, żeby były w stanie przeżyć. Nasze konie to bardzo często konie, które całe życie pracowały dla człowieka. Pracowały w różnych innych miejscach, również były prowadzone na nich jazdy, pracowały w gospodarstwach, startowały w konkursach w sporcie. Niestety, gdy człowiek już nie był w stanie czerpać z nich korzyści, gdy się zużyły, nikt nie chciał zapewnić im godnej emerytury, utrzymywać ich na starość i ich droga była prosta na rzeź. Udało nam się je uratować i obiecaliśmy im, że zawsze będą bezpieczne, zawsze będą najedzone. Zbliża się również bardzo trudny okres, jakim jest czerwiec, lipiec, sianokosy. Musimy przez te 2 miesiące kupić siano na kolejne miesiące. Siano jest podstawą diety konia, żeby nie były głodne. Co roku pieniądze na ten cel mieliśmy z organizowanych tutaj obozów i warsztatów dla dzieci. Niestety w chwili obecnej może się okazać, że takie obozy nie będą mogły się odbyć. Stawia to konie w trudnej sytuacji, ponieważ zakup siana na następne miesiące to koszt około 40 tysięcy złotych. Jest to dla nas gigantyczna suma, w chwili obecnej nie do zdobycia w inny sposób. Dlatego bardzo prosimy Państwa o wsparcie naszych koni. Prowadzimy zbiórkę na portalu pomagam.pl. Wszystkie pieniądze zebrane tam będą przeznaczone właśnie na zakup siana.
Na co dzień również można, no może niekoniecznie teraz, ale gdy tylko epidemia się skończy, przyjechać, odwiedzić nasze konie. Każdy jest tutaj do zobaczenia w Lipowej. Mamy między innymi Dorę, która urodziła się bez gałek ocznych. Konie, które pracowały pod Tatrami, ciągnęły wozy z ludźmi. Każdy z nich zaprasza, bardzo chętnie tutaj Państwa przywita, ugości z marchewką, na czyszczenie, na drapanie. Tak więc zapraszamy.